Cześć, witam Was na kanale. Kończę budowę czwartego magazynu, jeżeli chodzi o te D I Y boxy. Plan jest taki, że mają tutaj być trzy białe, trzy czarne już są zrobione. Jeżeli interesuje Was budowa takich magazynów, na moim głównym kanale na YouTubie znajdziecie pełne materiały, dosyć długie, obszerne, opisujące cały proces budowy tych magazynów, co, jak, gdzie podłączałem, uruchamiałem i tak dalej, więc jeżeli szukacie takich informacji, to Was zapraszam. Tutaj kończę pierwszy z trzech magazynów, jeżeli chodzi o te wersje białe. Mają tutaj stać trzy czarne, trzy białe i finalnie ma to fajnie wszystko pasować do falowników, które są po prostu w podobnej kolorystyce. Magazyn jest to bliźniacze pudło jak te tutaj obok. Różnica jest tylko i wyłącznie w kolorystyce. Zostało poprawione kilka rzeczy w tych magazynie. Po pierwsze, to co najważniejsze, zostały poprawione płytki P C B. Te płytki już w tych obudowach są wolne od wad. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to śruby montażowe od tych płytek P C B przechodzące właśnie przez nie trafiały niestety centralnie w ścieżki. Była to wada konstrukcyjna i wszystkie obudowy z tamtymi płytkami P C B miały przebicie do obudowy, pojawiało się napięcie i najczęściej też pojawiało się zwarcie, można było upalić B M S a i ogólnie samo podłączenie było dosyć niebezpieczne. Nagłośniłem to na swoim kanale, pokazywałem co i jak, materiały znajdziecie, jeżeli to Was interesuje, ale ogólnie powstały też projekty na drukarkę trzy D, które zastosowałem również tutaj, mimo że nie były potrzebne, bo te płytki są poprawione, ale zastosowałem, ponieważ ten projekt pomaga w lepszej izolacji tych płytek od obudowy. Mój projekt osłon na busbary, wszystko jest oczywiście jak zawsze z mojej strony udostępnione za darmo, jeżeli ktoś chce, buduje takie boksy, czy dla siebie, czy komercyjnie, nieważne, może z moich projektów korzystać za darmo, nie mam nic przeciwko. A jeżeli interesuje Was proces składania tego właśnie białego boksu konkretnie, to niedawno na moim kanale ten materiał się pojawił, więc zapraszam jak najbardziej. Link znajdziecie w opisie tego materiału. Ode mnie to dzisiaj wszystko. Dzięki Wam za uwagę i do usłyszenia w następnych materiałach. Hej!